Siemano, witajcie w kolejnym odcinku na kanale z tej serii, gdzie no, osiągnięcie dodaje serce i myślę, że będzie można pójść już do endu, powoli się zbierać. Ogarnąłem trochę farmy, poszerzyłem w międzyczasie, o. <laughs> Trochę więcej tego dobudowałem, mam trochę więcej pszenicy, 50 jak widzicie w ekwipunku. No i trochę ogarnąłem trochę więcej żelaza. W piecu się przepala obecnie, więc za chwilę można wyjąć. No. No i jakoś to tam wygląda. No tutaj ładnie, ładnie można ścinać. Łohohu. Będzie dużo chleba tu. Dobra. Ustawmy te nasiona, bo ich nie potrzebuję. Dużo tego. I ta. Kości też w sumie tutaj odstawię. Dobra. Co to za dźwięki? O. A co to za impreza tam jest? A skąd oni się tutaj? Skąd wyście się tutaj wzięli? W portalu żeście przyleźli. Dobra, niech sobie żyją, nie będę ich bił, bo tego nie przeżyję. A gdzie są te enderperły? Dobra, tu. 12 płomiennych różdżek. Ej, powinno wystarczyć na spokojnie. Okej, jako że mam wystarczająco pałeczek, to zrobię miksturę siły, bo się przyda. No, o, to jest cały stak chleba. To nieźle. Nigdy się nie nauczę robić tarczy. No do góry nogami to robię. No. Bez sensu. Okej. Siła. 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 Są jeszcze 35 sztabek żelaza. Czy jestem gotowy? Absolutnie nie jestem gotowy. Nie dam rady. A nie skraftowałem jeszcze oczu. No to. A ja nawet tych oczu nie wziąłem do ekwipunku. Tyk, tyk, tyk. Tyk, tyk. Okej, 14 sztuk. Powinno być git. Elegancko. Zostało mi jeszcze 7. Mam jakieś wiadro z wodą. Mam, elegancko. Aczkolwiek trochę drewna wezmę w razie czego. To nie drewno, to jest drewno. I nie wiem, stak dębowych desek niech będzie. Wyszedłem na powierzchnię. Niemożliwe. Tak dawno nie widziałem światła dziennego w tej grze. <laughs> No nie. Tylko nie, co? Okej. Nie. No kto wymyślił, żeby ten śnieg tutaj stawiać? Tam. Wypadło. Jest, dobrze. No to idziemy tam.
Ej, ciekawe jak daleko muszę iść. Może zwiększę sobie trochę render distance. Okej, bo tam po tamtym VR-ze musiałem zmniejszyć. 32 to za dużo będzie lagować. 25 jest git. To wygląda na takie miejsce, gdzie mógłby być ten end. W sumie. Dobra, i leć. Jeszcze dalej? Proszę, wypadnij. I... No, bez jaj. Dobra, teraz tam prosto. Dobra, może jeszcze raz puszczę oczko. Jeszcze dalej? Jest. Dobra. To chyba czas na kolejną. O, o, o. Ej, gdzie to? Tam. Uf, całe szczęście, że wyleciało. Chyba jestem blisko, jak już tak się drastycznie kierunek zmienia. Czyli tak, szedłem z punktu tamtego. Miałem iść na wprost. Szedłem na wprost. Teraz każe mi iść po ukosie. I za chwilę powinienem dotrzeć, albo już jestem nawet. No. To jest już gdzieś w pobliżu. Muszę wrócić tutaj. Dobrze, że te oczy wypadają. To będzie pewnie tu. Gdzieś tu. Wróćmy jeszcze raz. Tak. Zgadłem. I wypadło chyba nawet. Okej, no to... Ja to jakoś po F3 się może wyświetlić? Biom. Chyba nie. Jest tylko biom. Nie ma napisane, że jakaś struktura jest w pobliżu. Dobra, jeszcze tutaj sobie tak zejdę. Rozejrzę. Do endu to trochę chyba stąd daleko. Niech spływają. Czemu ten mały nie spływa? No spadaj. O, <laughs> poleciał. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Od kiedy creepery pływają? Ile ich jest? Ale fajnie. Tutaj już jest ten. Let's go! Opłacało się zejść. Zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. Zobaczcie. Tutaj spłynąłem, gdzie te zombiaki pospadały.
Fajnie. Ten zalany pokój to stąd przyszedłem. No i teraz trzeba znaleźć ten chleba. Ej, mam nową zbroję. Ej, wezmę nową zbroję. Ej, co to są za dziwne dźwięki? To nie są zombiaki chyba. Ej, trochę się cykam tędy chodzić. To wieśniak. Gdzieś tutaj jest. Uuu. To mamy ametysty. Drzwi. Tu, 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 tu. Okej, są rybiki? Yo! Nie no tak, to taki. Tak ez. Ale że tak? Tak łatwo? Tylko jedno? No spoko, spoko. Ej, bo ja zapomniałem, że mam modyfikację tą. Immersive Portals. Więc ten portal się odpali. I z tego co wiem, w sensie z tego co na pewno jest, to będzie widok od góry. Czy ja to przeżyję? Upadek? Ja słyszę rybiki gdzieś. Dobra, mniejsza. Czas zakończyć tą serię. Ale lag. Ej, rzeczywiście się... No i teraz <laughs> się zrobiło u góry. Jak ja mam tam zejść, żeby przeżyć? Nie mam wody, bo ją wylałem. Rzucę się po tą wodę. Dobra, wracam się szybko po wodę. Żebym nie zginął teraz, nie? Ej, w sumie to był jedyny kierunek, w jakim mogłem iść. No powiedzmy, poszedłem po prostu w lewo. No i do góry. Do źródła tej wody. Ła! Ej, ile tutaj tego leży? Dobra, już nie chcę tej wody, nie chcę tej wody, mniejsza. Mniejsza, bo jeszcze zginę. Czemu ja nie mam tego tarczy? Ła! Co się tutaj dzieje? Co się tutaj dzieje? Stój! Tak, zaatakował zombiego. Jest! Teraz będą się bić. A ja z tym. Ale ekscytująca walka. Kto wygra? Zombie! O. Dobra, wracam się po tą wodę jednak. Hich. Okej, tutaj sobie tak. I na samą górę. No, udało się wodę, trochę sobie zebrałem tamtego, bo może się przydać. Nie, no w sumie zawsze się przydaje, bo to jest świecące się. Tabliczki świecące się, to one są cudem. Mi się podobają bardzo, bo na przykład na tych dębowych to nic nie widać. Dobra, mniejsza. Kończmy to. Czemu? Mam obrażenia. Ej, rzeczywiście powoli spadam. Miło. Jest.
Czemu się palę? Czemu się palę? Czemu spojrzałem na tego Endermana? Zostaw mnie. No jak ja mam go teraz rozwalić? Tutaj. Mam kobelek. Siup, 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 siup. Jeszcze, jeszcze. Tu. I pam. Jest jedno. Nie! Nie! Ja się nie nadaję do tego totalnie. Boże. Dobra, wracam się. I lecimy. Znowu się podpaliłem? Nie. Dobra, gdzie ja zginąłem? Szybko. Okej, Endermany już atakują swojego pana, tak jakby. Pana i władcę, smoka. Dobrze, że nie użyłem tej miksturki siły, bo bym to stracił w sumie. Mhm. Także tam byłem. Tutaj byłem. Jakieś coś. Jak znowu mnie smok zaatakuje. Tak jest. Dobra, przygarnę sobie to wiaderko wody trochę bliżej tego. W razie czego mieć. Żeby znowu nie zrobić tego samego. Trochę chleba. Za wysoko, <laughs> bo mnie odrzuci. Ale nie wziąłem tego. Nie, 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 nie! Jezu! Znowu by było to samo. Boom. On myśli, że da sobie ze mną radę. Mnie zrzuci teraz pewnie. Cholerka. Co się... Coś, co? What? Co się stało? Co jest? Momenty, w których Minecraft jest dziwny. Moment numer 1. Nie, to nie chleb. <laughs> Ale byłyby jajca. A miksturę piję dopiero na walce. Ej, bo on mnie zrzuci chyba za chwilę.
Czemu nie umiem użyć tego wiadra? Ja się kręcę. Dawaj te maliny. O, lelak. Tym razem zostawiam tą lawę. Znowu dostanę, kurde, obrażenia. Od dotknięcia, kurde, lawy przez ten portal jakimś cudem. Tak się nie powinno dziać. Czuję się oskamowany. Dobra. Gdzie te itemy? Tam. Ła. Zarzucić to, to, to. I nogi. Gdzie są moje nogi? Chyba w ekwipunku mam nogi. No. Daj, może trochę tych ender perełek uzbieram, byłoby trochę łatwiej. Nie! Co to miało być? Dobra, dobra, dobra. Tak i tak wezmę to wiadro, a obok położę jeszcze <laughs> oczka, jakby mi nie wystarczało. 100% pewności, że muszę tym razem przeżyć upadek. O, gdzie moja tarcza? Ej, jak to? Kurde, jestem głupi jakiś. Dobra. Ja mógł tobie dostać jakieś obrażenia już od tego. Jest tarcza, no. Zapomniałem o tarczy. Bo chciałem się tarczą zasłonić. Dobra, trafię czy przerzucę? Strzelam z łuku bezpieczniej. Bo z łuku na pewno trafię. O. Dokładnie. Kurczę. Tam trafię? Muszę. Tak. Jest! Tam już nie trafię. Dobra, użyję perełki. Jak profesjonalista. Siu! No okej, no okej. Jestem w bloku. Mega normalny. Mega normalna rzecz. Najnormalniejsza, jaka może być. Dobra, bo nie chcę umrzeć od tych samych wybuchów, nie? Bo to <laughs> będą jaja. Dobra, jeszcze ile tam zostało? Patrz, chciał mnie już strącić. Bum. Zostało tam? Jeszcze tam. Dobra. Bum. O, i kurde, i trafił mnie. Ile to zadaje? Wow, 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 wow. Czemu nie mogę nic zjeść?
Dobra, muszę trochę sobie zregenerować życie. No i kończmy tą grę, kończmy. Nie będę marnował perełek. Też nie zrobię tego klacza, bo umrę. Dobra, poczekam chwilę, niech się rozleje. Bum. Ej, myślałem, że ty chcesz coś ode mnie, ty endermanie, ty. Okej, fajnie, akurat poleciał. Ej, prawie mnie wyrzucił, jo. Było blisko. O, normalnie. Tam jest jeszcze jeden. Cholerka. Dobra. Lecę po tamten szybciutko. Nie, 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 nie. Co się dzieje? Dobra, tak. Tak też można. I do wody. Dobra, tylko trochę się oddalę, bo mnie wyrzuci, jak będę za blisko. Nie, nie pluj na mnie tym gównem, ty. Ja, ale słabo mi idzie. Dobra. Chłopco rozwalił swojego pachołka, jakby to nazwać. Jak miło, obrócił się. Dobra, perła, perła. Ja to jednak jestem <laughs> pro. Ja się nie nadaję do robienia tych pół z wodą. Pół. Nie umiem tego robić totalnie. Więc sobie go wezmę trochę. Jak go zebrać? Jak to zebrać? Dobra. Tak. Jej. Panie głupi. No. Czemu nie mogę ciebie dotknąć? Ty. Ej, ale bez sens. Czemu nie mogę go trafić? To jest. Nie obracaj się! O.
Jeszcze Enderman mnie atakuje. Dobra, czy mógłbyś łaskawie wylądować? Proszę. A na niego woda jakoś działa może? Tak. Ja sobie tutaj zrobię taką, żebym miał łatwiej, żeby go <laughs> atakować. Jednak. No weź, zleć na dół. Czego nie rozumiesz? Tu. Do tego swojego tu. Zapraszam cię tu. Nie no, kręć się u góry. O, chyba będzie lądował, bo tak się kręci. Odsuń się. Skończmy tą grę. Kończmy to w końcu. Zakończmy to. Nie. Nie. Dobra, najpierw coś zjem. Kończmy tą grę. Nie. A czego? Kończmy to w końcu. Jest. W końcu. Załatwiony. Yeah. Woohoo! Zaliczone. Jo, 56 leveli. Dużo. Także, jak widzicie, da się rozwalić smoka kresu na samych miksturkach i żelaznym wyposażeniu. Co prawda można umrzeć, ale to nic wielkiego. 4 razy zginąłem chyba. No, jak się podobało, zostawcie łapkę w górę, bo to jest najprawdopodobniej koniec tej serii. Chyba że wam się bardzo spodobało, żeby to kontynuować. To jednak, no nie jest czystym Minecraftem, jak wiadomo, bo ma jednak więcej serc, jak widzicie. No, ale jeżeli chcecie, żeby było kontynuowane, to zostawcie tak, nie wiem, z 20 łapek w górę na start, dobry. 50. Dobra, ustalmy, że jak będzie 50 łapek w górę, to pojawi się kontynuacja tej serii. Ja tego save'a nie będę usuwał, zostawię go. No. Jak chcecie dalszy ciąg datapacka macie w opisie w razie czego. No. To do usłyszenia w następnym filmie na kanale.